Siemanko, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w troszeczkę innym miejscu niż zazwyczaj, ponieważ jesteśmy na peronie, a to dlatego, bo jedziemy do Krakowa, jedziemy troszeczkę pozwiedzać, miło spędzić czas i dzisiaj was oprowadzę po Krakowie, pokażę wam, co jest tam ciekawego. Ładujemy się już do pociągu, który nadjeżdża, oczywiście lecimy na bogatości, czyli T L K za trzydzieści złotych za osobę. Ogólnie udało nam się w miarę, bo mamy aż osiem miejsc dla siebie. Na razie nie musimy się z nikim dzielić miejscem, mamy wygodę, jest dobrze.
Two thousand years later.
Na filmach zawsze się fajnie podróżuje, bo w kilka sekund z Warszawy do Krakowa przyjechaliśmy, a jechaliśmy tak naprawdę cztery i pół godziny. A teraz lecimy do mieszkania i widzimy się już na miejscu. Tylko musimy jeszcze dotrzeć tramwajem, autobusem i wszystkim innym po kolei. Jezu, schody, kurde. Sam. Wait. Proszę bardzo, zacznijmy sobie od łazienki. Piękna, od góry do dołu. Teraz mamy salon. Idziemy dalej trzy kroki i jest sypialnia z telewizorem oraz piękny widoczek za oknem i, co najciekawsze, kontakt w rogu. O tu. To zanim jeszcze ja nauczę się jeździć dobrze na tym monocyklu, tutaj kolega pokaże, jak zjeżdża na schodach i robi różne inne triki na tym sprzęcie. Co ty chcesz tam skoczyć na dół?
Nie, na dół nie.
<laughs> Tutaj byłby dobry skok. Zobaczcie, co chłopak robi. Tu naprawdę nie jest jakoś strasznie szeroko. Tutaj jest opona dwa pięć. Zobaczcie, zobaczcie, co robi. Wow, no to było, to było coś. Chłopak ma trzynaście lat i podczas kwarantanny głównie to wszystko, tego wszystkiego się nauczył. Szanuję takie młode talenty.
E, myślę, że takim też fajnym trikiem to będzie leg wrap.
Co? Dobra, no to chyba wsiądę i spróbuję.
O!
To będzie dłuższe niż myślałem.
Jeżeli ktoś by się chciał nauczyć jeździć, ale nie wie, czy jeszcze by się chciał nauczyć jeździć, to polecam na Allegro, można znaleźć nawet za pięćdziesiąt złotych.
A few moments later.
Dobra, ja teraz odkładam ten sprzęcior, żebym sobie nie zrobił krzywdy. I teraz młody bierze monocykl i lecimy skakać schody, słuchajcie, na monocyklu. Wow! Szkoda, że stergapów nie można na tym skakać. Jeszcze podskoczy pod schody. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nieźle. Teraz będzie grindowanko. Pierwsze przymiarki.
Czy to jest ten szczęśliwy skok? Tak! Mega mi się podoba taka zabawka, ale nie idzie mi tak fajnie, jak myślałem, że, że mi pójdzie, że się popiszę przed wami. Jest to bardzo skomplikowane, także oddaję to w twoje ręce. I my się żegnamy i spadamy i lecimy dalej zwiedzać Kraków. Cześć!
Cześć.
O, teraz taki najmniejszy kotek tutaj w całym zoo.
To tygrys.
To tygrys, tak jest, dokładnie, jakbyście nie wiedzieli. Tutaj sobie możecie na przykład w takim zoo pochodzić razem z pawiem. O, proszę bardzo. Na wyciągnięcie ręki chodzą pawie. I jak ci się podoba kobita? No, ta, ta mina wyraża więcej niż tysiąc słów. O, pełna kulturka, proszę bardzo. Niezła brzoskwinia tam. Jakbyście mieli możliwość zostać jednym zwierzęciem spośród wszystkich na jeden dzień, to kim byście chcieli zostać? Bo ja na przykład sam nie potrafię się określić, kim bym chciał być. Czy lwem, czy tygrysem, czy jakąś rybką. Nigdy nie widziałem tak pingwina, żeby był metr ode mnie. I mogę sobie zobaczyć, jak pingwin wygląda tak mega, mega blisko. Siema. Idziemy teraz w miejsce, które polecało dużo osób na Instagramie. Jak zapytałem się, co warto jest odwiedzić. I jest to dość moim zdaniem ładne miejsce. Szkoda tylko, że pada, bo troszeczkę urok to popsuje. Ale zaraz wam pokażę, co to jest. Ja pitole, o kurna. Powiem wam szczerze, że mimo, że pada, to widoczki są naprawdę mega ładne. No oczywiście jakby było słoneczko, byłoby fajniej, tak? Ale i tak mi się mega podoba. Nie wiem, czy lubi-, lubicie takie klimaty, takie widoczki, ale jest fajnie. Teraz jeszcze zeszliśmy na dół. Moim zdaniem widoczki stąd jeszcze są ładniejsze. I ogólnie tu nie można się kąpać. Tylko nie wiem czemu. Czy po prostu coś jest z wodą, czy po prostu jest głęboko i nikt tego nie pilnuje. Więc jakby było cieplutko, to chętnie bym tu skoczył. Ale no wiecie, zakaz nie można, nie? Niestety zaczęło padać, więc e, przyjechaliśmy tutaj tylko na kilka sekund tak naprawdę, żeby nagrać wam tą przebitkę e, tego jeziorka, tego zalewu. Jak wam się podobało, to też napiszcie, bo dajcie łapkę, coś takiego. Jest już godzina dwudziesta, idziemy teraz coś zjeść na miasto, ponieważ od godziny siedemnastej trzydzieści padał deszcz, nie mogliśmy więcej nic nagrać, dlatego tym stryknięciem przenosimy się do drugiego dnia i widzimy się dosłownie za chwilę. W takiej torbie dostaliśmy śniadanie. Jak coś jecie, to smacznego. Dzień dobry, witam was. Teraz wam pokażę, co jest w środku. Tu się na blat przeniosę, będzie wygodniej.
Tutaj mamy soczki świeżo wyciskane. Tu mamy co? Pomidorka, paprykę, kiełki, yy, szynka, ser. Tutaj mamy kurasanty. I tutaj pewnie chleb. Tak, mamy chleb, żeby sobie zrobić kanapki z tym. My już po śniadanku, niestety musimy opuścić już lokal. Jest to drugi dzień i ostatni w Krakowie, ale to nie koniec atrakcji. Teraz ogólnie udamy się na peron, na pociąg, ponieważ jedziemy jeszcze dzisiaj do Tarnowa, o kurde, gdzie jedziemy po pewnego nowego członka pięćdziesiąt cztery Teamu, ale to dowiecie się w trakcie, teraz idziemy na pociąg. Jak widzicie, po Krakowie sobie podróżujemy taksóweczkami, Uberkami, Boltami i przez te, no prawie dwa dni wydaliśmy sto czterdzieści trzy złote chyba. Jesteśmy już w Tarnowie. Teraz naszym zadaniem jest znaleźć nasz bolid, który nas zawiezie na miejsce. Siemano.
Witam.
Witam. Jak nastrój?
Nie nagrywaj mnie.
Jak się czujesz z tym, że nowy członek dołączy do pięćdziesiąt cztery Teamu?
Świetnie. Ty, ale weź
Dobrze się tam nie sap.
Proszę na ręce.
A to mamusia?
Tak. Sonia.
O.
Jeść mu trzeba dawać, żeby rósł.
Będzie.
Bo jak na, za młodu się nie, nie rozbuduje, to potem będzie taki no.
Dziękujemy.
No, niech się darzy.
Do widzenia.
Pa, pa.
No, to dajcie znać, czy wam się podoba nasz piesek w pięćdziesiąt cztery Teamie. My teraz jedziemy już do Warszawy, pierwszy postój już za nami. Wydaje mi się, że Kofi dobrze się czuje wśród nas. Także tam piszcie, czy wam się podoba. Ja jeszcze wam tylko pokażę go raz, bo jest mega, mega, mega fajny, mi się mega podoba.
Nie uciekaj! A on biegnie do ciebie!
Timmy, nie gryź tutaj mikrofonu.
Nie, no tu nie jest miejsce na zabawę, Oliwia, proszę cię.
To ja bym pozdrowił mamę, tatę, babcię, Szymona, Kiemona, Jelonka, Jaśka, Michała, Gabrysia, Maćka, Franka i na ogół całą klasę.